Ekscelencja czy eminencja? Jak poprawnie tytułować duchownych? Jak zwrócić się do biskupa, a jak do zakonnika? Czy mówić ojcze, czy może bracie? Mnogość tytułów i godności w Kościele katolickim może przyprawić o zawrót głowy i prowadzić do niezręcznych sytuacji. Jeśli kiedykolwiek czuliście się niepewnie, nie wiedząc, jak poprawnie zatytułować osobę duchową, to ten film jest dla was. Rozwiejemy dziś wszystkie wątpliwości. Zacznijmy od najważniejszej i najbardziej uniwersalnej zasady. Jeśli nie jesteśmy pewni, jaki tytuł przysługuje danemu kapłanu, najbezpieczniej jest użyć formy „proszę księdza”. Każdy mężczyzna, który przyjął święcenia kapłańskie, jest księdzem. Używając tego zwrotu okażemy szacunek i na pewno nie popełnimy żadnego błędu. To złota zasada, która sprawdza się w większości codziennych sytuacji.
Po więcej szczegółowych informacji zajrzyj do pełnego wideo, link poniżej.